Dzień dobry Państwu. Mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Czy po pandemii jest gorzej? Zastanawia się w swoim artykule pani redaktor Kamila Śnieżek. Artykuł ten ukazał się w magazynie Świat Zdrowia. Posłuchajmy, co na ten temat pisze pani redaktor Kamila Śnieżek. Zdrowie polskich dzieci z roku na rok się pogarsza, a spadek formy fizycznej i psychicznej najmłodszych coraz bardziej niepokoi pediatrów i specjalistów w dziedzinie zdrowia publicznego. Za wiele problemów zdrowotnych naszych dzieci obwiniamy pandemię COVID-19, jednak większość z nich występowała już wcześniej, a dziś po prostu są bardziej widoczne. W ostatnich latach coraz więcej mówi się o dziecięcej epidemii otyłości oraz o jej konsekwencjach w postaci insulinooporności i cukrzycy typu 2. Coraz częściej rozpoznawane są wady postawy oraz uciążliwe alergie. Nie do zatrzymania wydaje się lawina zaburzeń psychicznych, wobec której bezradni są zarówno rodzice, jak i niewydolny system opieki psychiatrycznej. Otyłość i jej konsekwencje. Według danych Polskiego Towarzystwa Leczenia Otyłości już nawet co piąty nastolatek i co dziesiąty przedszkolak w Polsce ma poważny problem z nadwagą lub otyłością. Statystyki są bezlitosne, a niespotykana dotychczas na tak wielką skalę plaga tycia wśród dzieci to bardzo groźny trend ogólnoświatowy, dostrzegany i monitorowany od lat również w Europie, zwłaszcza po okresie pandemii. Otyłość to choroba cywilizacyjna, która obciąża cały organizm młodego człowieka, prowadzi do rozwoju insulinooporności i cukrzycy typu 2, nadciśnienia i innych chorób układu sercowo-naczyniowego, a także niealkoholowego stłuszczenia wątroby, problemów ortopedycznych, a nawet niektórych nowotworów. Otyłość ma również negatywny wpływ na samoocenę dziecka i jego zdolność socjalizacji, może więc zwiększać ryzyko depresji. Otyłe dziecko często zmaga się z nadmiarem kilogramów przez całe życie. Przyczyną są nieprawidłowe nawyki żywieniowe i wpojona niechęć do aktywności fizycznej, ale też rozmnożone ponad miarę w wieku dziecięcym adipocyty, czyli komórki tłuszczowe, które pozostają w organizmie już na zawsze.
Cukrzyca typu pierwszego i drugiego. O ile cukrzyca typu pierwszego o podłożu autoimmunologicznym rozpoznawana jest głównie u dzieci i ludzi bardzo młodych, o tyle cukrzyca typu drugiego znacznie bardziej kojarzy nam się z wiekiem dojrzałym. Dominującą przyczyną tej choroby jest bowiem nadmiar tkanki tłuszczowej trzewnej, zbyt niska aktywność fizyczna i poważne błędy żywieniowe, czyli typowe grzechy ludzi dorosłych. Naukowcy od kilku lat ostrzegają jednak, że coraz więcej przypadków cukrzycy typu drugiego rozpoznaje się również u dzieci, w tym nawet u przedszkolaków. Rozwój choroby jest ściśle związany z plagą otyłości u najmłodszych, siedzącym trybem życia, unikaniem zajęć sportowych i rozwijaniem się insulinooporności. Do nasilenia tych problemów znacząco przyczyniły się obostrzenia w czasie pandemii COVID-19, ale koronawirus zawinił również bardziej bezpośrednio. Naukowcy podejrzewają, że zauważalny wzrost zachorowań na cukrzycę typu pierwszego w ciągu kilku miesięcy po zakażeniu może mieć związek z reakcjami immunologicznymi organizmu dzieci na białko wirusa. Alergie wziewne i pokarmowe. Już nawet połowa małych Polaków zmaga się z jakimś rodzajem alergii. Niewłaściwe reakcje immunologiczne organizmu na substancje obiektywnie niegroźne najczęściej dotyczą pyłków i innych alergenów wziewnych, takich jak sierść zwierząt czy roztocza kurzu domowego, a także niektórych rodzajów żywności. Najczęstsze alergeny pokarmowe u dzieci to białko mleka krowiego i białko jaja, gluten, orzeszki ziemne, truskawki. Objawami alergii u dzieci są wodnisty, uciążliwy katar sienny, kichanie, kaszel, drapanie w gardle, duszności astmatyczne, dolegliwości jelitowe, a także problemy skórne, w tym przewlekłe, bardzo utrudniające życie atopowe zapalenie skóry, przebiegające z silnym świądem, zaczerwienieniem, pękaniem czy łuszczeniem się naskórka. Czy pandemia mogła mieć wpływ na wzrost częstości przypadków alergii u polskich dzieci?
Izolacja w domach, w tym nauka zdalna, wpływały co prawda na złagodzenie objawów w okresie pylenia drzew i traw, jednak badanie przeprowadzone w 2020 roku wskazało na nową, niepokojącą zależność. Naukowcy uważają, że zmienione środowisko na wczesnym etapie życia niemowląt urodzonych w okresie izolacji zwiększyło częstość rozwijania się alergii wziewnych. Astma oskrzelowa. W Polsce astma oskrzelowa jest jedną z najczęstszych chorób przewlekłych wieku dziecięcego i zazwyczaj jest ściśle powiązana z alergiami wziewnymi na pyłki roślin, roztocza kurzu domowego, alergeny zwierząt, zarodniki pleśni i grzybów. Szacuje się, że obecnie z astmą zmaga się od 5 do 10% polskich dzieci, a u około 80% z nich pierwsze objawy występują jeszcze przed ukończeniem 5. roku życia. Choroba ma charakter napadowy, a w jej przebiegu dochodzi do obrzęku ścian oskrzeli i powstania stanu zapalnego, który prowadzi do obturacji dróg oddechowych i utrudnia oddychanie. Dziecko z astmą doświadcza ataków duszności odczuwanych jako ściskanie w klatce piersiowej, które ustępują samoistnie lub pod wpływem leków. Charakterystyczny jest męczący, suchy kaszel i świszczący oddech, zwłaszcza po wzmożonej aktywności fizycznej lub pod wpływem silnych emocji oraz zaostrzenia w okresach ekspozycji na alergeny wziewne, na które dziecko jest uczulone. Czynnikiem zwiększającym ryzyko ciężkiego przebiegu astmy jest też silne zanieczyszczenie powietrza. Co ciekawe, w okresach lockdownów i ograniczeń związanych z pandemią na całym świecie zaobserwowano mniejszą liczbę hospitalizacji z powodu ciężkich ataków astmy, gdyż mali pacjenci nie byli wówczas tak bardzo narażeni na kontakt z wyzwalaczami choroby i łatwiej było ją kontrolować. Wady postawy i inne problemy ortopedyczne. Prawidłowa postawa ciała może uchronić nas przed bólem. Tymczasem Polacy z roku na rok są coraz bardziej pokrzywieni. Dotyczy to niestety również najmłodszych pokoleń, a przyczyną, poza wadami wrodzonymi, są oczywiście siedzący tryb życia i niedostatek ruchu, jeszcze bardziej nasilone w okresie lockdownów i nauki zdalnej.
Długie godziny spędzane w szkolnych ławkach lub przed ekranami komputerów, często na źle dopasowanych do wzrostu i wagi krzesłach i fotelach, bez przerw na gimnastykę czy grę w piłkę, odbijają się drastycznie na sylwetkach dzieci. Najczęściej rozpoznawane obecnie problemy ortopedyczne u dzieci to plecy okrągłe, zazwyczaj kifoza piersiowa, płaskie lub wklęsłe, lordoza lędźwiowa, skolioza, czyli skrzywienie boczne kręgosłupa, klatka piersiowa lejkowata lub kurza, kolana koślawe lub szpotawe, płaskostopie czy stopa płasko-koślawa. U młodzieży coraz częściej rozpoznaje się związany z klikaniem zespół cieśni nadgarstka, dotychczas uważany za schorzenie typowo biurowe. Wszystkie te problemy układu ruchu wymagają rehabilitacji, a także zmiany przyzwyczajeń całej rodziny, zwłaszcza w zakresie aktywności fizycznej. Brak leczenia poważnych wad postawy może dla dziecka oznaczać stopniowo pogarszającą się sprawność fizyczną, mniejszą wydolność krążeniowo-oddechową, a także pogłębiające się zniekształcenia prowadzące nawet do inwalidztwa. Problemy psychiczne. Według raportu UNICEF częstotliwość występowania zaburzeń psychicznych u dzieci w wieku 10 do 19 lat w Polsce wynosi prawie 11%, co oznacza, że z depresją, zaburzeniami lękowymi, adaptacyjnymi, odżywiania, innymi poważnymi problemami zmaga się obecnie około 400 tysięcy 9 tysięcy nastolatków. 409 tysięcy nastolatków. W okresie pandemii wiele polskich rodzin doświadczyło tak traumatycznych sytuacji, jak utrata pracy i znaczące pogorszenie sytuacji materialnej, wielomiesięczna izolacja, zaostrzenie chorób przewlekłych czy w końcu śmierć bliskich osób, które mogły prowadzić do zaniedbywania emocjonalnych potrzeb dzieci.
Zatrważające są również dane o skali przemocy, jakiej doświadczali wówczas małoletni. Według raportu Polskiej Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę z końca 2020 roku 11% dzieci i młodzieży doznało przemocy ze strony członków rodziny, 15% ze strony rówieśników, w tym cyberprzemoc, hejt, a 10% jakiejś formy wykorzystywania seksualnego, często w internecie. Badania przeprowadzone w różnych krajach wskazują, że średnio 1 na 4 dzieci doświadczyło pogorszenia kondycji psychicznej w trakcie pandemii. Skutki tych zmian będą długofalowe i mogą znacząco wpływać na rozwój i dalsze życie młodych ludzi, zwłaszcza jeśli ze swoimi problemami pozostaną sami. Pisze w swoim artykule zatytułowanym Czy po pandemii jest gorzej? Pani redaktor Kamila Śnieżek. Dziękuję pani redaktor za ten bardzo dobry merytorycznie artykuł, za to, że pani redaktor Kamila Śnieżek pisze piękną polszczyzną i przystępnym językiem o trudnych tematach medycznych. Ja jako polski lekarz pracujący w Szwecji mogę potwierdzić, że z tymi samymi problemami spotykamy się wśród szwedzkich dzieci i młodzieży. W Szwecji służba zdrowia jest tak zorganizowana, że wszyscy pacjenci, niezależnie od wieku, płci, zgłaszają się do lekarza pierwszego kontaktu, którym w Szwecji jest allmänläkare, czyli lekarz ogólny, odpowiednik polskiego lekarza rodzinnego. Stąd mam przegląd sytuacji i mogę tylko potwierdzić, że coraz większym problemem Wśród szwedzkich dzieci i młodzieży jest otyłość, cukrzyca, alergie, astma oskrzelowa, wymienione w artykule pani redaktor Kamili Śnieżek problemy ortopedyczne i w końcu problemy psychiczne. Nie jestem naukowcem, nie jestem epidemiologiem, trudno zająć mi stanowisko w tej kwestii, czy to jest efekt pandemii koronawirusa, czy po prostu efekt cywilizacji, w której żyjemy, tych zagrożeń, które są w środowisku współczesnego człowieka, stylu życia, który prowadzimy, a za naszym przykładem nasze dzieci i młodzież. Dzieci to przyszłość świata w znaczeniu globalnym. Dzieci to przedłużenie naszego życia w sensie jednostkowym, rodzinnym. Dlatego bardzo istotne jest to, żebyśmy zadbali o zdrowie naszych dzieci, naszej młodzieży. Dlatego zachęcam wszystkich rodziców do tego, żeby w razie problemów somatycznych czy psychicznych u dzieci, młodzieży, żeby zgłaszali się z prośbą o pomoc, żeby prosili służbę zdrowia o pomoc. Na dziś chciałem podziękować za uwagę, zaprosić Państwa na następne spotkanie, życzyć zdrowia Państwu, Waszym dzieciom, Waszym rodzinom i do usłyszenia. Dziękuję jeszcze raz za uwagę.